Ale co potem, że połóg? Nikt nie mówi o połogu. Ja nic nie wiedziałam, że to połóg. Ja, ty miałaś...
A wiedziałaś, że będziesz tak długo krwawić na przykład?
Nie, że aż tak długo to nie. Wiedziałam, ty miałaś pięć dni, jak wyszłam ze szpitala, to od razu i do sklepu na zakupy. I nic, i nic, i nic, i przez dwa lata nic. No, mówię, że co czwarta ciąża, to jest normalne, że są poronienia i tam statystycznie jakieś takie... No i znowuż poronienie. To jest niesamowity cud. To jest coś, co... No nie ma nic większego na świecie, jak y, danie życia drugiej osobie.
Mm.
Człowiek może nie robi za dużo, kiedy mu jest wygodnie i dobrze.
Mm.
Bardzo często, kiedy spada na jakieś dno, najważniejsze, żeby się nie bać.
No właśnie, że to jest...
Jak matka w panikę wpada, no to już jest problem. Zdobywaj wiedzę. Wprowadzaj ją w życie. Słuchaj różnych rad, ale sama podejmuj decyzję. To, co mówi ci twoje wnętrze.
Tak.
Nie bój się. Dbaj o siebie.
Mm.
Nie patrz, czy tam ktoś coś mówi o tobie, czy nie, czy dzieci będą brudne, czy zasmarkane. Pierwsza faza życia jest bardzo ważna. Mianowicie, kiedy przyjdzie klimakterium, to będzie ten sprawdzian.
Zapraszamy na podcast My Mamy.